Drogi uczniu, czy jesteś gotowy na wszystko? Z tego filmu dowiesz się, czym są grupy na portalu eDesk oraz w jaki sposób możesz do nich łatwo dołączyć. Aby skorzystać z grup, zaloguj się na platformie eDesk.pearson.pl używając swojego loginu i hasła, a następnie przejdź do zakładki Grupy. Podaj kod otrzymany wcześniej od nauczyciela i kliknij przycisk Dołącz. Gratulacje! Jesteś już członkiem grupy. Dzięki funkcji Grupy możesz być w kontakcie z nauczycielem i pozostałymi uczniami, brać udział w lekcjach online, a także rozwiązywać i łatwo odsyłać gotowe zadania swojemu nauczycielowi. Zachęcamy do zapoznania się z pozostałymi filmami pokazującymi pracę z naszą platformą edukacyjną eDesk.pearson.pl.